Clean is good, sanitized is better.
Dobry wieczór. Gratulacje dla drużyny z Tychów. Pomimo gdzieś tam braków kadrowych pokazali charakter i wyszarpali to zwycięstwo, szczególnie gdzieś tam w czwartej kwarcie, którą przegraliśmy 24-14. Znowu gdzieś tam moim zdaniem powtarza się trochę sytuacja z poprzednich meczy, gdzie zdobywamy już nawet ośmiopunktowe prowadzenie i zamiast pójść za ciosem, to jako drużyna stajemy i zaczynają się nasze problemy. Myślę, że to jest na pewno do poprawy, pomimo gdzieś tam, że wygraliśmy tą zbiórkę i walczyliśmy do końca, to no, na takich halach z takimi drużynami to zawsze będzie brakowało. Zawsze będzie brakowało tego jednego rzutu spod kosza, tej jednej otwartej trójki. No i dzisiaj faktycznie tak było. Szkoda, bo tak jak trener tu nigdy nie zwyciężył, tak ja też od odejścia z Tychów też tu nie zwyciężyłem. I wciąż musimy oboje czekać na to zwycięstwo. Jeszcze raz gratulacje dla GKS-u.
Gratuluję drużynie GKS-u oraz trenerowi Jagiełce zwycięstwa. Bardzo dobre spotkanie w ich wykonaniu, mimo osłabień. Pokazali dzisiaj rzeczywiście charakter i wolę walki. My stanęliśmy i nie byliśmy w stanie przełamać tej serii GKS-u. Tyle. Dziękuję.
Dobry wieczór. Dziękuję Resovii za mecz, bo to było bardzo, bardzo ciężkie spotkanie. Jesteśmy, można powiedzieć, sąsiadami w tabeli, więc tym bardziej to zwycięstwo smakuje. A co zadecydowało? Myślę, że duże czapki z głów dla nas dzisiaj za to, jak dzieliliśmy się piłką, jaka była energia. Mimo że tutaj widzę, że zbiórkę przegraliśmy niestety, ale obraz podczas meczu był troszkę inny, bo naprawdę walczyliśmy i nikt nie odpuszczał. Były krótkie przestoje, ale na szczęście były krótkie i one były przeplatane naszymi runami, co w drugiej połowie nam dało przewagę i potem zdołaliśmy tą przewagę utrzymać. Także gratulacje dla nas i dziękuję Resovii za mecz i życzę szerokiej drogi.
Dobry wieczór. Dziękuję Resovii za spotkanie, wymagające spotkanie, tym bardziej wymagające w naszym obecnym stanie, jakim się znajdujemy.
Ponieważ te kontuzje, no, nigdy się nie tłumaczę, ale naprawdę to jest ograniczone pole manewru, jeżeli wypada ci 4-5 zawodników. A tutaj szacunek dla Szymona Kiwilszy i Szymona Walskiego, którzy tak naprawdę z kontuzjami grają, powinni dzisiaj pauzować, ale wtedy gralibyśmy totalnie bez wysokiego. Dlatego gratulacje dla mojego zespołu, że w tak trudnej sytuacji, w której się znajdujemy, potrafimy się podnieść i zagrać naprawdę bardzo zespołowo. Świetny run zaliczyliśmy w trzeciej kwarcie, 17-0 run, który spowodował to, że złapaliśmy taki luz w grze, w ataku, świetnie się dzieliliśmy piłką, do tego wpadły otwarte rzuty i myślę, że wtedy Resovia nie miała nic do powiedzenia. Oczywiście zdarzały się przestoje, ale czasami trzeba przymknąć oko, bo nie zatrenowaliśmy w tym tygodniu 5 na 5 praktycznie przez cały tydzień, bo było to utrudnione, więc tym bardziej cieszy takie zwycięstwo i już musimy myśleć o następnym spotkaniu, bo w środę mecz w Katowicach. Kolejny ciężki mecz, jak każdy inny. Duże brawa dla chłopaków, jeszcze raz podziękowanie dla Resovii.